To nie jest historia typowego oszusta. To opowieść o człowieku, który przez dekady żył w kłamstwie tak perfekcyjnym, że uwierzyła w nie nawet nowojorska elita. Clark Rockefeller, tak kazał siebie nazywać. Ekscentryczny, wykształcony, elokwentny. Nosił markowe ubrania, mówił z klasą, interesował się sztuką, finansami, polityką. Otaczał się ludźmi wpływowymi, obracał się w towarzystwie bankierów, inwestorów i kolekcjonerów dzieł sztuki. Twierdził, że jest spokrewniony z jedną z najpotężniejszych rodzin w historii Stanów Zjednoczonych, rodziną Rockefellerów. A ponieważ nikt nie miał powodów, by mu nie wierzyć, przez lata uchodził za jednego z nich. Clark nie miał profilu w mediach społecznościowych, nie chwalił się swoim życiem w internecie, nie dawał nikomu dostępu do prywatnych spraw. Twierdził, że działa na rzecz tajnych projektów rządu, że musi zachować dyskrecję. Dla niektórych był dziwakiem, ale takim, którego dało się polubić, zabawnym, charyzmatycznym, z nutą tajemnicy. Dla innych był po prostu snobem, który korzysta z nazwiska, by dostać się tam, gdzie zwykli ludzie nie mają wstępu. Jednak nikt nie spodziewał się, że za tą fasadą nie kryje się ekscentryczny milioner, ale kompletnie inna osoba. Ktoś, kto nie miał nic wspólnego ani z bogactwem, ani z amerykańską elitą. I co najważniejsze, ktoś, kto od samego początku był mistrzem manipulacji. Christian Karl Gerhartsreiter urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w małym niemieckim miasteczku. Jako nastolatek marzył o czymś więcej, o wielkim świecie, bogactwie, sławie. Już wtedy zdradzał oznaki obsesji na punkcie statusu i wyobrażonego luksusu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, mając zaledwie siedemnaście lat, wyjechał do Stanów Zjednoczonych pod pretekstem wymiany uczniowskiej. Ale jego prawdziwym celem było coś zupełnie innego – zbudowanie nowej tożsamości. W ciągu kilku pierwszych lat w Ameryce zmieniał nazwiska jak rękawiczki. Próbował się wkręcić w środowisko aktorskie w Los Angeles, przedstawiając się jako potomek arystokratycznej rodziny albo student prestiżowych uczelni. Czasem mówił, że jest filmowcem. Innym razem, że pracuje przy tajnych projektach naukowych. Nikt nie sprawdzał. Wtedy jeszcze nie było Google'a ani Facebooka. Wystarczyło pewne spojrzenie, dobrze dobrana historia i pewność siebie. Zamieszkał w Kalifornii i tam zaczął tworzyć swoją pierwszą, poważną mistyfikację. Pod nazwiskiem Christopher Chichester zamieszkał w domu starszej kobiety, która zmarła później w tajemniczych okolicznościach. W tym samym czasie zaginęła również para młodych ludzi, z którymi miał kontakt. Plotki o jego dziwnym zachowaniu zaczęły krążyć, ale zanim policja zdążyła go namierzyć, Christian już był kimś innym i gdzie indziej. W końcu przybrał tożsamość Clarka Rockefellera.
Brzmiało dostojnie, było znajome, a nazwisko otwierało drzwi. Od tego momentu przestał być chłopakiem z Niemiec, a zaczął żyć jako członek jednej z najbogatszych dynastii świata. I co najdziwniejsze, nikt nie sprawdzał, czy to prawda. Jako Clark Rockefeller żył dokładnie tak, jak wyobrażał to sobie Christian Gerhartsreiter, z rozmachem. Przedstawiał się jako kolekcjoner sztuki, doradca finansowy, członek zarządu tajemniczych funduszy inwestycyjnych. Nigdy nie pracował w tradycyjnym sensie, ale zawsze miał pieniądze. Jeździł luksusowymi samochodami, mieszkał w eleganckich dzielnicach, bywał na przyjęciach, gdzie nazwiska gości robiły wrażenie. Nosił garnitury, mówił o sobie w sposób zdystansowany, czasem nawet z pogardą dla zwykłych ludzi. I grał tę rolę tak przekonująco, że nikt nie pytał o dowody. Znał się na sztuce, potrafił dyskutować o inwestycjach, miał nienaganne maniery i akcent. To wystarczyło. Kiedy mówił, że jest z rodziny Rockefeller, nie dodawał szczegółów. A kiedy ktoś pytał, robił z tego tajemnicę, że musi dbać o prywatność, że jego rodzina nie chce rozgłosu. To działało. Bo kto odważy się zakwestionować Rockefellerów? Jednym z jego największych osiągnięć było małżeństwo z Sandrą Boss, absolwentką Harvardu, kobietą sukcesu, wysoko postawioną w świecie finansów. Clark przedstawił się jej jako ekscentryczny, ale genialny inwestor. Był dziwny, bywał chłodny, ale inteligentny, uprzejmy, z klasą. Sandra uwierzyła, że ma do czynienia z nietypowym, ale wyjątkowym człowiekiem z potężnym nazwiskiem. Ich związek trwał kilka lat i doczekali się córki. Ale im dłużej byli razem, tym więcej rzeczy zaczynało nie pasować. Clark izolował się od ludzi, nie miał żadnych dokumentów, nie pozwalał nikomu kontaktować się z rodziną, o której mówił tylko zdawkowo. Z czasem ich małżeństwo zaczęło się sypać. Sandra wynajęła prywatnych detektywów, którzy zaczęli zbierać informacje. To wtedy zaczęły pojawiać się pierwsze rysy w tej idealnej fasadzie. Ale Clark, przyzwyczajony do życia w kłamstwie, nie zamierzał się poddać. Wszystko zaczęło się sypać w dwa tysiące ósmym roku. Małżeństwo Clarka Rockefellera i Sandry Boss już wtedy nie istniało. Rozwiedli się, a sąd przyznał Sandrze wyłączną opiekę nad ich córką. Clark nie był w stanie udowodnić swojej tożsamości, nie miał stałego miejsca pracy, nie potrafił wyjaśnić źródła swojego dochodu. Jedyne, co udało mu się wywalczyć, to ograniczone prawo do odwiedzin pod nadzorem. Ale Clark nie zamierzał grać według zasad. Podczas jednego z umówionych spotkań w centrum Bostonu zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wsiadł z córką do auta, podstawionego przez wcześniej wynajętego kierowcę, ogłuszył towarzyszącego im kuratora sądowego i odjechał.
Porwanie było szybkie, zaplanowane i całkowicie zaskakujące. W mediach natychmiast zawrzało. Porwano dziecko, a porywaczem był człowiek przedstawiający się jako Rockefeller. Sprawą zajęło się F B I. Początkowo śledczy skupiali się wyłącznie na odnalezieniu dziewczynki, ale z każdym kolejnym dniem zaczynali się zastanawiać, kim właściwie jest ten człowiek. Bo żaden z ich systemów nie potwierdzał jego tożsamości. Nie istniał żaden oficjalny Clark Rockefeller. Rozpoczęło się jedno z najbardziej nietypowych śledztw w historii F B I. Śledczy odtworzyli drogę ucieczki Clarka i odkryli, że miał przygotowaną kryjówkę. Zamieszkał z córką w wynajętym domu w Baltimore, posługując się kolejnym fałszywym nazwiskiem Chip Smith. Przedstawiał się jako kolekcjoner książek i samotny ojciec. Miejscowym sąsiadom wydawał się dziwaczny, ale nieszkodliwy. Po kilku tygodniach F B I zlokalizowało dom. Zorganizowano akcję, podczas której udało się odbić dziewczynkę i zatrzymać Clarka. I właśnie wtedy wszystko się posypało. W trakcie przesłuchań wyszło na jaw, że mężczyzna nie ma żadnych dokumentów. Nie istnieją żadne oficjalne rejestry potwierdzające jego tożsamość. Nie ma aktu urodzenia, historii kredytowej, prawdziwego numeru ubezpieczenia społecznego. Śledczy zaczęli więc cofać się w czasie. Trop doprowadził ich do Kalifornii, gdzie pod innym nazwiskiem Christopher Chichester był kiedyś zamieszany w tajemnicze zniknięcie małżeństwa Sochusów. I tu pojawił się kolejny szok. Ciało Johna Sochusa odnaleziono w latach dziewięćdziesiątych na terenie posesji, gdzie niegdyś mieszkał Christian. Sprawa nigdy nie została rozwiązana. Po analizie zdjęć, dokumentów i rozmów ze świadkami, F B I w końcu odkryło jego prawdziwą tożsamość. Christian Karl Gerhartsreiter, obywatel Niemiec, który opuścił ojczyznę w latach siedemdziesiątych i przez trzy dekady żył w Stanach jako oszust, przybierając różne tożsamości. Dla opinii publicznej to był szok. Rockefeller okazał się fikcją wymyśloną przez sprytnego imigranta z Niemiec. Elity, które go znały, zaczęły się dystansować. Clark Rockefeller, a właściwie Christian Gerhartsreiter, był mistrzem w tworzeniu alternatywnych wersji rzeczywistości, ale nie tylko dla innych. Wszystko wskazuje na to, że sam też wierzył w część kłamstw, które opowiadał. I właśnie to sprawia, że ta historia nie kończy się na oszustwie, tylko wchodzi w dużo mroczniejszy, psychologiczny wymiar. Śledczy, którzy zajmowali się jego sprawą, zwracali uwagę na jedną rzecz. Christian nie miał zwykłych motywacji. Nie chodziło mu o pieniądze w klasycznym sensie, nie prowadził życia jak typowy przestępca. On nie oszukiwał dla zysku. On oszukiwał, żeby istnieć. Tożsamość była dla niego jak kostium, a każde kolejne wcielenie sposobem na ucieczkę od siebie. Psychologowie sądowi, którzy analizowali jego zachowanie, podejrzewali u niego zaburzenie osobowości typu narcystycznego z cechami socjopatycznymi.
Był chłodny emocjonalnie, nie odczuwał empatii, miał ogromne poczucie własnej wyjątkowości. Potrzebował uznania, statusu, atencji i był gotów zrobić wszystko, by je zdobyć. Nie przywiązywał się do ludzi. Traktował ich jak narzędzia do podtrzymania swojej iluzji. Co ciekawe, nawet po zatrzymaniu nie przestał grać. W wywiadach udzielanych z więzienia dalej używał nazwiska Rockefeller. Twierdził, że nie rozumie zamieszania wokół swojej osoby. Opowiadał historie o znajomościach z ważnymi politykami i artystami. Czasem mówił, że ma kontakt z córką, choć było to nieprawdziwe. Kłamał nawet wtedy, gdy nie miał z tego żadnej korzyści. To sugeruje, że jego życie w kłamstwie nie było strategią, było uzależnieniem. Im dłużej w nim tkwił, tym bardziej stawało się ono jego jedyną rzeczywistością. Psychologowie mówią o takim stanie jako o rozpadzie jaźni. Gdy osoba tak głęboko wchodzi w swoją kreację, że przestaje odróżniać prawdę od fikcji. Czy był psychopatą? Być może, ale bardziej niż klasyczny zbrodniarz, przypominał kogoś, kto próbuje uciec od własnej przeciętności, tworząc siebie od nowa. Jego historia pokazuje, jak daleko może zajść człowiek, który nie chce być sobą i jak niebezpieczne może być kłamstwo, jeśli jest wystarczająco dobrze opowiedziane. A wy co myślicie? Czy Clark Rockefeller naprawdę wierzył w swoją własną fikcję, czy po prostu grał najlepiej, jak potrafił? Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekawy waszych teorii. Jeśli lubicie takie historie, nie zapomnijcie zostawić suba. Nowe odcinki wpadają regularnie.